Kino Świat przedstawia.
Skończysz szkołę z wyróżnieniem, bo mam dla ciebie plan. Twój plan na życie. Godziny dnia, dni tygodnia, tygodnie miesiąca, miesiąca roku. Każdy rok twego dzieciństwa.
Wow.
Nie zostawimy nic przypadkowi.
Halo, tu jestem, tu na górze.
Będzie z ciebie wspaniały dorosły.
Dzięki, mamo. Chciałam tylko oddać panu rysunek.
Nie podobał ci się?
Skąd? Jest super! Dawno, dawno temu żył sobie mały książę, który mieszkał na planecie niewiele większej od niego samego.
Myślałem, że już nigdy nie znajdę kogoś, kto zechce wysłuchać mojej historii.
Proszę cię, narysuj mi baranka.
Co ten dzieciak robił sam na pustyni i nie ma dowodów na życie na innych planetach?
Na asteroidzie B612.
Jejciu.
A ten mały książę uwielbiał zachody słońca.
Skończyłaś już pracę domową?
Nie zupełnie. Poznałam przyjaciela.
Jeśli będziesz ciężko pracować i trzymać się dokładnie tego planu, możesz spędzić trochę czasu z nowym przyjacielem w następne lato.
Spójrz tylko na te gwiazdy nad nami.
Odkryj na nowo jedną z najbardziej uwielbianych opowieści
Hej, chodź się ze mną pobawić.
Nie mogę się z tobą bawić. Nie jestem oswojony.
wszechczasów.
A jeśli mnie oswoisz, będziemy się nawzajem potrzebować.
A umiesz tak?
Będziesz dla mnie jedyny na świecie. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu.
Nowy film Marka Osborne'a, reżysera hitu Kung Fu Panda.
Kiedy będę musiał odlecieć, chciałbym być sam.
Wszyscy dorośli byli kiedyś dziećmi.
Wiesz, jak pilotować samolot? To lecimy! Nie jestem pewna, czy w ogóle chcę być dorosła.
Dorastanie to nie problem, tylko zapominanie, że było się dzieckiem.
Mały Książę.
Będzie z ciebie wspaniały dorosły.
Wkrótce w kinach.